Czy jesteś gotowy na filmowy hit, który z pewnością zdominuje grudniowe wieczory dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Prime Video, popularna platforma streamingowa, właśnie ogłosiła szczegóły na temat nowej hiszpańskiej produkcji zatytułowanej Powiedz mi po cichu. Już teraz wiadomo, że ta opowieść zachwyci wszystkich fanów Trylogii Winnych i nie tylko. Warto podkreślić, że za tym filmem stoi Mercedes Ron, utalentowana autorka literacka, której książki zdobyły szereg wyróżnień, w tym miano bestsellerów na prestiżowej liście New York Timesa. Każdy miłośnik dobrej narracji na pewno ucieszy się na zapowiedź tego niebanalnego tytułu. A jeśli myślisz, że znasz się na kinie, to zachęcamy do podjęcia wyzwania i spróbowania swoich sił w quizie filmowym. Kto wie, może zdołasz zgarnąć pełną pulę punktów i zostać mistrzem. Film Powiedz mi po cichu opowiada historię trójkąta miłosnego, a fabuła osadzona jest na motywach sag o miłości, które zdradził świat literacki Mercedes Ron. Główną bohaterką jest Kamila Hamilton, przekonana o tym, że wszystko w jej życiu jest pod kontrolą. Niespodziewany powrót braci Di Bianco wprowadza jednak spore zamieszanie w jej uporządkowany świat. Relacje Kamili z mężczyznami były wcześniej pełne napięcia i emocji, a jej osobowość wkrótce doznaje głębokiej transformacji. Chociaż szczegóły fabuły są jeszcze owiane tajemnicą, platforma Prime Video z radością podzieliła się z nami oficjalnym zwiastunem. Już teraz możemy podejrzeć, co wydarzy się w tym elektryzującym dramacie. Premiera Powiedz mi po cichu jest przewidziana na dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a film będzie dostępny wyłącznie na platformie Prime Video. Warto wspomnieć, że producent planuje również kontynuację tego tytułu, co wskazuje na dużą wiarę w sukces tej produkcji. Czy można pragnąć więcej od nadchodzącego hitu filmowego? Z pewnością będziemy śledzić dalsze informacje na temat Powiedz mi po cichu i z niecierpliwością oczekiwać premier. A może masz ochotę podzielić się swoimi oczekiwaniami lub przemyśleniami na temat tego nadchodzącego tytułu? Zgłoś swoje spostrzeżenia przez czerwony telefon Radia Z.